Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak się wam zdaje, jeśli ktoś posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Chodźcie, kochane nieboraki, do przodu, usiądziecie sobie. No, weź go za rękę, bo on się coś opiera. Weź, weź. To małżeństwo chociaż? No to za rękę można, dobrze. Kobietom dawno tak w kościele blisko nie siedział. O, widzisz, na ślubie ostatni raz. To nie ma to tamto. Jeszcze bliżej? No tu trochę. Dobra, bierzemy się do roboty. Kto jeszcze chce usiąść, to teraz, żeby w czasie kazania mi tu nie latać, bo człowiek się rozprasza. Tak. Wczoraj powiedzieliśmy o pokusie. Dzisiaj powiemy sobie o grzechu. Niektórzy mówią, że Kościół to ma jakiegoś fisia na punkcie tych grzechów. Tak nie wiem, tak się lubimy babrać w tych grzechach. Niektórzy twierdzą, że po to są te konfesjonały, że tak się babrzemy w tych ludzkich słabościach. I zdaję sobie sprawę z tego, że w Kościele coraz częściej nie mówi się o grzechu. Ludzie się obrażają, że to ich dotyka. Drzwiami trzaskają, wychodzą, bo dzisiaj nikt nie grzeszy. Dzisiaj ludzie mają słabości. A któż ich nie ma? Krzysztof Penderecki, światowej sławy kompozytor, kiedy odbierał tytuł doktora honoris causa Uniwersytetu Poznańskiego, to było w latach 90., to podczas swojego odczytu powiedział o tym, że tym, co chrześcijaństwo, tym, co Kościół wniósł w kulturę europejską, to odwaga głoszenia o grzechu. I mówi, to jest potrzebne dla takiej przeciwwagi, ponieważ człowiek, który sięgnął już kosmosu, sięgnął także tych wszystkich badań, które rozczłonkowały już komóreczki i tak dalej. Człowiek ma niestety pokusę bycia Bogiem. I wydaje mu się, że dla niego nic nie jest już niemożliwe. I mówi Penderecki, że taka postawa bardzo często prowadzi do tego, że człowiek idzie w totalitaryzm, w głupotę. I dlatego potrzeba mówić o grzechu, dla takiej przeciwwagi, by z jednej strony pokazywać, podkreślać doniosłość człowieka, jego wielkość, inteligencję, geniusze, ale z drugiej strony by mieć świadomość tego, że nawet ten geniusz inteligentny potrafi niekiedy być podłym człowiekiem.
I to jest cała prawda o człowieku. I Kościół ma być wierny tej prawdzie, mówić o człowieku jako kochanym dziecku Boga, ale także dziecku, które jest zdolne grzeszyć. Dlatego dzisiaj będzie o grzechu. Byliście u spowiedzi, niektórzy stoją w kolejce do spowiedzi, niektórzy się przygotowują do spowiedzi świętej. Czy zdarzyło wam się kiedykolwiek siebie samego zapytać, dlaczego grzeszę? Bardzo często przy okazji spowiedzi świętej wyrzucamy te grzechy jak z procy kamienie. Fu, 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 fu. I zapominamy, że te wszystkie grzechy mają ten sam mianownik, mają część wspólną. I ta część wspólna dokładnie znajduje się tysiące lat temu w Księdze Rodzaju. Dlaczego człowiek grzeszy? Bo chce być Bogiem, chce być jak Bóg. Czy zdarzyło ci się kiedykolwiek wyznać grzechy, zaczynając od tego, że proszę księdza, byłam Bogiem? Powiecie, no nie, ksiądz już nie przesadza. Nigdy nie chciałem być Bogiem. Czyżby? Bóg mówi, nie kradnij, ja mówię, jak żyć. Bóg mówi, nie cudzołóż, a ja mówię, nie kupuj kota w worku. Bóg mówi, nie mów fałszywego świadectwa, a niektórzy sprytni w drodze do kościoła zdążyli trzy tyłki obrobić. To kto wie lepiej, ja czy Bóg? Skoro ja wiem lepiej jak Bóg, to kto jest Bogiem? A poza tym w przestrzeni publicznej dzisiaj słyszymy bardzo często, co te czarnuchy, te klechy, łapiduchy będą mi mówić, jak mam żyć. Po co mi się mieszają w moje życie? Czego wchodzą w moje łóżko, czy nie wiadomo gdzie tam jeszcze? Co oni się znają? Przecież ja wiem lepiej. Nie ty, Chryste, mi będziesz pitolił, jak mam żyć. Ja wiem, jak mam żyć. Co to znaczy być Bogiem? Być Bogiem znaczy decydować, co jest dobre, a co jest złe. Człowiek zapomina, że ma jedynie odkrywać to, co jest dobre, a co jest złe. Nie decydować o tym. Tymczasem człowiek żywi pokusę bycia jak Bóg. Ja chcę stanowić, co jest dobre, a co jest złe. To jest problem naszych relacji, bo kiedy dzisiaj każdy uważa, nawet nie uważa, bo to już jest jakiś element rozumu, dzisiaj nawet już tego nie ma. Dzisiaj się czuje, że coś jest dobre, albo czuje się, że coś jest złe. To jeszcze gorsze dziadostwo nas opanowało, bo jesteśmy w niewoli uczuć. To już jest w ogóle tragedia. Już fakty się nie liczą zupełnie, wystarczy, że ktoś się czuje. Więc człowiek staje się więźniem tego, co czuje, co uważa. Problem polega na tym, że moja żona może uważać inaczej. Mój mąż może uważać inaczej. I jak wtedy budować relacje, jak budować więź? Do pewnego momentu jakoś się dogadamy. Ale każdy z nas pewnie ma swoją definicję dobra, prawdy i piękna. I to jest problem realny.
Nie ma już raju, nie ma już drzew z zakazanymi owocami. Ci mamy święte prawo demokracji. Mamy 50% plus 1 i to my, nie ty Chryste. My powiemy ci dokładnie, co jest dobre, co jest złe. Przegłosujemy rzewnie, co nam się wszystko podoba. I chcę to pokazać na przykładzie przykazania piątego, nie zabijaj. Ja wiem, że już macie dosyć gadania o tej aborcji, eutanazji, bo to tyle się ciągle mieli i już ludzie mają czasami dosyć tego. Ale na tym przykazaniu naprawdę dobrze widać. Bóg mówi nie zabijaj. A ja mówię hola hola, są przypadki. Po pierwsze należy rozwalić człowiekowi sumienie. Przed laty, kiedy jeszcze posługiwałem na parafii, wizyta kolędowa u pewnej pani. Było dwoje czy troje dzieci latało po tej chałupie, rozmawiamy z tą kobietą, nic z tego nic owego, ona zaczyna płakać. Myślę, kurczę, pewnie coś jęzorem strzeliłem za dużo. Mówię, przepraszam, jak panią uraziłem. Proszę księdza, to nie jest księdza wina. Ale proszę księdza, chociaż nie jest to spowiedź, ja już dłużej tego trzymać w sobie nie mogę, już nie mogę w sobie tego dusić. Ja już dłużej nie wytrzymam, muszę to księdzu wyznać. Proszę księdza, dokonałem w życiu 2 czy 3 aborcje. Nawet matka mi pieniądze na jedno dała, mówiąc, idź, zrób porządek, ale niech ksiądz mi wierzy. Nikt tego nie nazywał dzieckiem. Płód, embrion, zygota, zlepek komórek. Siedzą mądre głowy, już komuny dawno nie ma, ale siedzą mądre głowy z tytułami profesorskimi i się zastanawiają, co to jest. Zlepek komórek? Niektóre lewaki mówią, że to pasożyt. Czy dziecko to jest już od 6 tygodnia? Niektórzy mówią nie, od 12. Niektórzy mówią nie, dopiero po 9 miesiącu jak się urodzi, to to jest dziecko. Tak się wcześniej, jak w 7 miesiącu urodzi, to co, na 2 miesiące do obory? Bo to jeszcze nie jest dziecko? Siedzą, deliberują. Po co? Kiedy strzelali do dzików, to pamiętacie te wszystkie nasze kochane celebrytki, feministki. Stop! Lochy są ciężarne, noszą małe dziki. To jak to? Lochy noszą małe dziki, słonica słoniątka, krowa cielątka, a kobieta co ma pod sercem? Świnie? Małpę? Po co te durne dyskusje? Po co te dywagacje? Po to, by rozwalić człowiekowi sumienie. Tak ja ci powiem, idź zabij dziecko, to nawet jak człowiek jest niewierzący, bo tu wiara w ogóle nie ma nic do gadania, to biologia wchodzi, że jest nowe DNA, nowy byt i tak dalej. Tu wiara nie ma nic do rzeczy. Ale jak ja ci powiem, idź zabij dziecko, to nawet niewierzącemu coś w głowie będzie, jak to dziecko. Zresztą zobaczcie, jak ci wszyscy inaczej myślący reagują, gdy powiesz, że aborcja to jest zabicie dziecka. Prawie ci pazurami oczy wydrapią. Taka wściekłość.
Nieżyjąca już lewacka publicystka, powiem po nazwisku, bo ona to powiedziała publicznie w telewizji, wcale się z tym nie kryła. Skądinąd niektórzy cenili ją za ciekawe felietony, przyznam się, że nie czytałem. Pani Maria Czubaszek na antenie telewizyjnej powiedziała, że dokonała w życiu 2 czy 3 aborcje i sumienie jej nic nie wyrzuca. Ja ją rozumiem. Bo wiecie co? Bo ja takich czubaszków to co jakiś czas mam przy konfesjonale. Najczęściej chłopy moje kochane przychodzą, takie raz do roku, żeby się księdzu nie naprzykrzać i taki wierszyk do ucha księdzu dmuchają. Nie zabiłem, nie podpaliłem, nie ukradłem, więcej grzechów nie pamiętam. Mówię, panie, wspaniale się składa. Daj pan zdjęcie, postawimy przy ołtarzu pańskim, będziemy mieli kolejnego świętego pańskiego. On ci nie powie, jakim jest ojcem, jakim jest mężem. On ci nie powie o nic o swojej modlitwie, tylko najważniejsze, że nic nie podpalił. Na miłość boską, co tu w tym Wołominie palić? Czasami księża mają pecha. Zwłaszcza młody przychodzi do parafii, jeszcze nie ma rozeznania, proboszcz go wysyła gdzieś tam na kolendę i leci taki ksiądz zadowolony po tej kolendzie, nagle wpada do domu, gdzie się okien nie otwiera. A co w tym oknie, w tym domu? Patrzę, czy nie śpicie. Pan może pomoże? Co jest w domu, to się okien nie otwiera? Proszę? Zaduch. Kobieta mówi zaduch. Bardzo dobrze. A mężczyzna powie? Smród! No. I to taki smród, że aż w oczy szczypie. I leci taki ksiądz zadowolony. Fu! Jak z drzwiami, jak ze ścianą się stuknie. Na jednym wydechu mówi pochwalony Jezus Chrystus, na drugim chwała Ojcu, że było szybciej. Tu maca gdzie kropidło, tu gdzie koperta i znika, bo za 20 złotych nie opłaca się umierać. No, że widać, ile dajecie na kolendę. A ludzie mówią, co on tak po kolendzie szybko lata? A idź tam siedź. Powiesz, panie śmierdziu pana, to się będzie pukał w głowie, czego to się go czepiasz? Weź go za habety, wyciągnij na dwór, niech ze 3 minuty postoi na świeżym powietrzu. Zrozumie. Kiedy idziesz do pracy przy oborniku, na początku wszystko śmierdzi. Po godzinie wszyscy czują, ty już nie. Po co Pan Jezus mówił Małgorzacie Maria Alacoque o comiesięcznej spowiedzi? Żeby księżom narobić roboty, jak ksiądz chce pracować, to roboty będzie miał o tako. A jak będzie śmierdzący leń, to robota będzie u stóp leżała i wraz nie będzie robił. Tak jak zresztą w innych profesjach, że tak się wyrażę. Byś nie zaśmiarł w grzechu. Spytajcie waszych znajomych, co nie chodzą do kościoła. Ty się spowiadasz? Ja? Z czego? Sumienie mi nic nie wyrzuca.
Ludzie robią potworne rzeczy, potworne grzechy i sumienie im nic nie wyrzuca, bo wybaczcie, to sumienie już dawno nie działa. W Polsce póki co, tej ciemnogrodzkiej, zacofanej, nieeuropejskiej, można zabić dziecko w dwóch przypadkach, ale to się zmieni, bo przecież jesteśmy krajem europejskim, musimy nadążać za zmianami. Po pierwsze, gdy dziecko zagraża życiu matki lub gdy dziecko zostało poczęte na skutek czynu zabronionego. Nieprawdą jest, co mówią nasze kochane feministki, że Kościół to takie klechy, chłopy w sukienkach, co nienawidzą kobiet i za każdą cenę każą rodzić dzieci, nawet kosztem własnego życia. One wiedzą, że kłamią, ale muszą kłamać, bo ojciec kłamstwa to diabeł. A skąd one mają taką nienawiść do życia, jak nie diabelsko? Nauczanie Kościoła jest bardzo logiczne, bardzo poukładane. Życie dziecka jest święte, życie matki jest święte, ratować oba. Jeśli się nie da ratować obu, matka ma zawsze prawo wyboru, czyje życie ratować. Nikt, nawet papież, nie może zmusić kobiety do oddania własnego życia. Matka może to uczynić, tak jak zrobiła to święta Joanna Beretta Molla, czy choćby nasza polska siatkarka Agata Mróz. W stanie błogosławionym okazało się, że jest chora na raka. Nie zgodziła się przyjmować chemii. Zabiłoby to dziecko. Córka żyje do dziś. Na leczenie matki było za późno. Taki czyn nazywamy heroizmem. Matka może oddać swoje życie, ale nikt nie ma prawa jej do tego zmusić. Po drugie, gdy dziecko jest poczęte na skutek czynu zabronionego. Po pierwsze, nie dziecko jest sprawcą. To logiczne. Po drugie, ja wiem, że powiedzieć kobiecie zgwałconej, masz rodzić, to jest to straszne. Ale na miłość boską ma dziewczyna chyba jakąś rodzinę, przyjaciół, znajomych, są środki wsparcia. Kościół, może tu za mało w tej kwestii robimy. Ale nie leczy się przysłowiowej dżumy cholerą. Aborcja to nie jest umycie zębów. Nigdy byście nie chcieli spowiadać kobiety po aborcji. Nawet pani Maria Czubaszek, chociaż mówiła, że sumienie nic nie wyrzuca, to w dwóch wywiadach powiedziała ciekawą rzecz. W jednym wywiadzie powiedziała, że najgorszym okresem w ciągu roku jest Boże Narodzenie. Ona mówiła wprost: nienawidzę Bożego Narodzenia. Ciekawe. A w drugim wywiadzie mówiła, że kiedy widzi małe dzieci, odwraca wzrok. Tak zwany syndrom poaborcyjny. To wraca. Wraca. A po trzecie, drodzy panowie, mężowie, ojcowie, Gwałt to nie jest tylko wtedy, kiedy jakiś dzikus dorwie kobietę w parku czy w lesie. Gwałt to jest wymuszenie współżycia. Czyż ty się kiedykolwiek z tego spowiadał? Ty mi mówisz, ja dla celibatu się nie żeniłem. A ja pytam cię jak chłop chłopa, czy twoja żona to jest przedmiot, który się bierze, używa, odkłada, kiedy się chce i jak się chce? Przecież dobrze wiecie, że nie wszystkie dzieci zostają poczęte z miłości. Nie przy każdym poczęciu matka w górę z radości skakała. Masz odwagę powiedzieć dziecku, nie masz prawa żyć? A jak chłopaki pojadą na zabawę, dziewczynie coś dosypią albo doleją, a później z nią współżyją, a później mówią, sama chciała. I jeszcze eutanazja. Jeszcze w Polsce jej nie ma, chociaż już na targach funeralnych pojawiają się kapsuły śmierci, takie bezobsługowe. Taka eutanazja, szczęśliwa śmierć, tak się nazywa. Janusz Świtaj, młody chłopak, jego historię pozna Polska chyba z kilkanaście lat temu. Jedzie motorem, gdzieś trzepnął w ciężarówkę, przeżył, ale stał się jak roślina. Leży w łóżku, niewładne ciało, sprawna głowa. Przy pomocy rodziców pisze list do prezydenta z prośbą o możliwość przeprowadzenia eutanazji. Zamiast tego przychodzi Anna Dymna ze swoją fundacją, która daje mu pracę. Praca polega na tym, że Janusz wkłada do buzi jakiś kawałek ołówka, stuka tym po klawiaturze, to wtedy tak było, dzisiaj są nowsze techniki, i przepisuje teksty. Obecnie Janusz skończył studia z psychologii i w jednym z wywiadów pytali go, ty naprawdę chciałeś umierać? On mówi, nigdy, nigdy. Nawet jak pisałem ten list, ja naprawdę chciałem żyć. To była jedyna możliwość, żeby zawołać o życie. Bo jak leżysz jak worek kartofli w łóżku i tylko słyszysz, ile ja z tobą się mam, ileż ty mnie zdrowia kosztujesz, to myślisz, że tobie się chce żyć? Popatrzcie sobie na mapę krajów, gdzie jest eutanazja. Najczęściej są to kraje bogate, z rozwaloną rodziną. Dlatego moje kochane babcie, moi kochani dziadkowie, mam dla was dzisiaj bardzo dobrą wiadomość. Wam eutanazja nie grozi. Aż się babcia ucieszyła. Wy zemrzecie normalnie. Wiecie czemu? Bo my was kochamy.
Zwłaszcza przy 10. Przy 10 wnuczek przyjdzie, wnusia babci nawet chleba przyniesie. A po 10 żyj se stara babo, stary dziadzie, pies z kulawą nogą do ciebie nie zajrzy. Ale przy 10 nosimy nasze babci i dziadków na rękach. Kochamy wasze emerytury! Te 13 i 14 też, zanim wam nie zabrali. Ale jak będziemy nieco bogatsi, to będziemy mieli gdzieś tu waszą kasę. I zafundujemy mamusi, tatusiowi zastrzyk. Z miłości. W Belgii pojechali dokonać zastrzyku miłości. Ale przeliczyli się, babcia była silniejsza. Pielęgniarka już nie chciała wracać do szpitala. To poduszką babcię zadusiła. Szczęśliwa śmierć. Kiedy będziemy grzeszyć, niech nam Pan Bóg głowy nie zabiera. Bóg mówi, nie zabijaj. A ja mówię, ja jestem Bogiem. Dziadek Hitler, wujek Stalin w białych rękawiczkach demokracji. My ci powiemy, nie ty. My jesteśmy Bogiem. Kiedy będziemy grzeszyć, niech nam Pan Bóg głowy nie zabiera. Bo kiedy człowiek jest głupi i grzeszny, to już porażka. Adam i Ewa głupi nie byli. Diabeł naobiecywał, będziecie bogami, będziecie panować nad światem. Oni patrzą, gołe tyłki, wstyd, w krzaki się schowali. A my, bo ja też, kiedy grzeszymy, to mówimy, no, to to jest życie. To o to chodziło. C'est la vie. Grzech przemilczamy, pochwalamy, zazdrościmy. Niech ksiądz zobaczy na tamtego, co się pobudował. Złodziej, przekręciarz. Wszyscy wiedzą, jak się dorobił. A ja? Jak doleciałem, to już nic nie było. Żal. Dobrze, że nie muszę was spowiadać, bo człowiek trochę się nerwowy zrobił w tym życiu. Kiedyś jednego chłopa mało nie udusiłem w konfesjonale. Ocaliły go kratki. Zaczęło się niewinnie. Mówi do mnie, kiedy oglądam telewizję i widzę tych polityków złodziei, to pluję w telewizor, że to Polskę rozkradają. Trudno się nie zgodzić. A za chwilę ten sam facet mówi, wynoszę śrubki z zakładu pracy. Jak mnie telepnęło, mówię, panie, posadzić pana w Sejmie, to byś pan pół Polski ukradł. A że nie możesz, to chociaż śrubki. Toż ta komuna w naszych głowach wiecznie żywa. Te malutkie dzieci gdzieś tam widziałem, o ten mały, on też już jest komunistą. Z mlekiem matki to wyssał. Czy w Polsce ktoś kradnie?
Jaki rząd by nie był, świnie przy korycie, frajer ten, co się dał złapać. Czy w Wołominie są złodzieje? Gdzie tam? Proszę księdza, no co ksiądz? My jak dawniej kombinujemy, załatwiamy, organizujemy. U nas nikt nie kradnie. Idzie ksiądz po kolędzie, babcię spotkał, babcia z wnukiem siedzi. Co tam robisz? A studiuję. Co tam jeszcze? A mam taką Baśkę, sobie mieszkamy. Jak to sobie mieszkacie? Razem? Bez ślubu? Chłopie, ani ty do spowiedzi, ani ty do komunii. Co ty wyprawiasz? Weź ty się ogarnij. Jeszcze wnusio buzi nie otworzyło, babcia modernistka się znalazła. Co ksiądz taki nienowoczesny? Co się ksiądz go czepia? No tak, babcia miłosne wojaże z młodości wspomniała, to i wnuka rozumie. Drugą babcię ja spotkałem na wsi. Proszę księdza, jakiego ja mam dobrego wnuka. A co on taki dobry? Ha, proszę księdza. Przyjeżdża do mnie w piątek, nocuje do niedzieli, drzewa narąbie, węgla naniesie, zakupy zrobi. Ha, jeszcze jaki ma gust. Jakby ksiądz widział, jaka ładna dziewczyna do niego przyjeżdża. I co ona tu nocuje? Proszę księdza, ja nic nie wiem. No tak, babcia do kuchni, Radio Maryja na full, różaniec w rękę, a tam aż ściany chodzą. Mówi, babciu, co ty najlepszego robisz? Proszę księdza, ja nic nie mogę mu powiedzieć, bo wnuczek się obrazi i więcej do mnie nie przyjedzie. Mówi, babciu, a co ty powiesz świętemu Piotrowi? Ja nie mówię, że syn, córka cię wysłucha. Pozjadali wszystkie rozumy. Powiedzą, głupia jesteś, głupi jesteś, ciemnogród, zacofańca Europy. Ale twój syn i córka nigdy, nigdy nie może usłyszeć z twoich ust, że grzech to jest norma, że są takie czasy. Synu, córko, kocham cię nad życie, ale to, co robisz, jest złe, jest grzechem. Modlę się za ciebie. Inaczej twój syn, córka staną przed sądem Bożym i będą cię oskarżać, że się rozwaliło im sumienie. Ciągle mówią, przecież trzeba się dopasować. Ja tam miałem trójkę z biologii, może coś się zmieniło w międzyczasie, to proszę poprawić. Ale z tego, co pamiętam, to chłop do kobiety to zawsze pasował. Ty chłopa z chłopem spasuj. To jest sztuka. Pan Biedroń mówił publicznie, że to boli. Nie sprawdzałem.
Co tam to pasować? Tak się pasują pięknie przed tym ślubem i co drugie, co trzecie małżeństwo się rozwala. Weźcie, drodzy rodzice, powiedzcie swoim synom i córkom, że łóżko to jest cząstka życia. Bo oni w łóżku już wiedzą, co mają robić, tylko nie wiedzą, co robić ze sobą poza łóżkiem. I nie płacz, że małżeństwo twojego syna czy córki się rozpada, boś wcześniej nic nie mówiła czy nie mówił, kiedy żyli jak mąż z żoną bez ślubu. Na wiarę. A jaka to wiara? Proszę księdza, jaką mam dobrą córkę. Co ona taka dobra? Studiuje w Warszawie, pieniędzy z domu nie bierze, pięknie się ubiera, pięknie pachnie, nawet na święta dokłada się do świąt. A skąd ona bierze pieniądze? Gdzie ona pracuje? Ja nie pytam. Też bym nie pytał. Mogłoby się okazać, że córka to prostytutka. Przepraszam, najmocniej dzisiaj się mówi, ma sponsora, albo jeszcze lepiej, ma przyjaciela. To po co zaczepiać? W Siedlcach rencistka, wdowa, robi totalny remont mieszkania. Ma syna, który nigdzie nie pracuje. A sąsiedzi, jak to sąsiedzi, pytają, ale z czego, za co? Z tej jednej ręciny? Przecież syn nie pracuje. Czy myślicie, że matka zapyta kiedykolwiek syna, skąd pieniądze do domu przynosi? Nie zapyta. Bo wtedy by się dowiedziała, że syn jest dealerem narkotyków. To po co pytać? Przecież się remont mieszkania zrobi. Kiedy będziemy grzeszyć, niech nam Pan Bóg głowy nie zabiera. To jest dla nas nadzieja. Zostawiam was dzisiaj w krzakach z Adamem i Ewą. Wyście już z tych krzaków wyszli, bo chyba wszyscy się już wyspowiadali, chociaż jeszcze niektórzy czekają. Ale w tych rozważaniach w krzakach z Adamem i Ewą posiedźcie sobie do jutra. Niech wam te krzaki do końca obrzydną, chyba że ktoś do poprawki, to jest jeszcze czas. Da Bóg, jak dożyjemy, to jutro na koniec rekolekcji z tych krzaków wyjdziemy. Amen.